Tarotowy Kącik Amelii. Witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam raczki, tym razem na horoskop na czerwiec. To jest, kochani, nowa seria. Zrobimy krzyż celtycki na wasz główny temat w tym miesiącu, ale zobaczymy, co karty pokażą. Główny temat, y, przeszkody, rozwiązania, być może też jakieś inne aspekty waszego życia tutaj się pojawią, więc sprawdzimy. Raczki słoneczne, osoby, które mają ascendent w raku, księżyc lub Wenus. To jest czytanie dla was. Sprawdzimy, jaka główna energia. Sytuacja obecna lub to, co się zadzieje w tym miesiącu. Przeszkody, wasze myśli, stanowisko, przeszłość, czyli jak do tego doszło, teraźniejszość, to jest to, co teraz jest i za chwilkę już będzie mijać ta sytuacja, najbliższa przyszłość, wasze nastawienie do sprawy, jakiejkolwiek. Czasami jest tak, że pokazuje tarot nawet dwie sprawy, więc sprawdzimy, jakie jest wasze nastawienie. Wpływ otoczenia, czynniki zewnętrzne, obawy lub nadzieje i rezultat. I zaczynamy. Główna energia. Jesteście chronieni, bo jest, pokazuje się dla raków ważna droga, którą mu-, musicie, musicie, którą powinniście przejść sami. To jest um, ważny etap waszej drogi życiowej. Cokolwiek teraz robicie, dokądkolwiek dążycie, ten etap w najbliższym czasie jest bardzo ważny. Jesteście zaopiekowani, wszechświat się wami, ym, was wspiera, opiekuje się wami. To jest mocne wsparcie, więc ym, po prostu zróbcie to. Hmm? Ważny etap drogi, którą przechodzicie teraz w najbliższym czasie. Ok, sprawdzimy. Ósemka pentakli. Pracujecie nad czymś ym, bardzo ciężko, ale też rozglądacie się ym, nad innymi możliwościami. Czyli tutaj jest, idziecie tą drogą, jest bardzo ważny etap, ale tutaj jest taka energia, pracuję, ale y, być może są osoby wokół mnie, które mogą mi, mnie wesprzeć, które mogą mi pomóc lub które mają y, na przykład dobre pomysły, czyli tak nie zamykacie się.
Czwórka kielichów. Czekacie na kogoś? Ósemka kielichów. Tak się zdziwiłam, że nie ma u, u raczków kielichów. No to już są. Czyli tak główna sytua- sytuacja jest taka, że nad czymś pracujecie, ale jesteście, um, głowę macie otwartą. O, na nowe pomysły, na y, osoby, które chcą do Was dołączyć, które wam chcą Was wesprzeć, doradzić coś, jak najbardziej jesteście otwarci. A tutaj jest taka sytuacja, druga się pojawiła. Mm. Czekacie lub czekałyście na kogoś, kto, kto nawet jeżeli jak przyszedł, to okazało się, że nic ze sobą po prostu już nie wnosi do waszego życia. Że już są kielichy puste. Więc tu jest, tutaj jest taka, tutaj jest taka sytuacja. Czekacie, czekacie, ktoś przychodzi, pisze albo dzwoni, albo po prostu wraca do waszego życia i, i okazuje się, że tam już nie ma nic. Nie? Że to już jest dawno temat zamknięty. Taka sytuacja. Jaka przeszkoda? As kielichów. Przeszkodą tej sytuacji jest to, że dla Was energetycznie pojawia się już nowa szansa na miłość. Tutaj też, jeżeli zawodowo, bo tak się też się pokazało, jako przeszkoda, że pasję, którą macie w sobie, tak jakby już macie ukierunkowaną. Że owszem, tutaj się rozglądacie i szukacie nowych możliwości, ale jest, jesteście tak jakby ukierunkowani. Czyli ludzie, którzy do Was dołączą, jak najbardziej tak, ale y, tylko na zasadzie doradztwa. No, taka jest przeszkoda. Wy macie ukierunkowane. Jeżeli y, uczuciowo, to po prostu przeszkoda jest taka, że energetycznie, tak jak mówiłam, tutaj już wokół Was kręci się nowa szansa na miłość. Jest nowy as kielichów, a zawodowo wasza pasja jest po prostu w Was. Wasze myśli, stanowisko. Król kielichów, bo świat magii to jest świat, w którym dobrze się czujecie. Nie, chci-, nie chcecie, tak jakby nie chcecie się za bardzo uziemić. To jest ten świat magii, świat iluzji, świat fantazji jest dla Was ważny. Uleczacie się wtedy. Czyli w momencie, jak życie toczy się Wam tak, a nie inaczej, że jesteście bardzo uziemieni i widzicie tak wszystko bez różowych okularów, to zaczynacie szukać sposobu, żeby wprowadzić magię do swojego życia. W ten sposób się uleczacie. Czyli ta, ta nadzieja, marzenia, te fantazje po prostu y, chcecie, żeby wróciły do waszego życia. A przeszłość, czyli jak do tego doszło? Jest wisielec. Ym, Jeżeli zawodowo, tutaj okazuje się, że macie właśnie pasję ukierunkowaną, czyli to, co robicie, to po prostu macie w sobie, to y, w przeszłości y, być może próbowałeś, próbowaliście połączyć siły z kimś, ale patrzycie teraz na to inaczej, czyli y, być może nic na siłę, być może y, tak jest lepiej, żeby każdy robił to, w czym jest dobry. Patrzycie na to już inaczej. Jeżeli tutaj jest, pojawił się ktoś, na kogo długo czeka, czekałyście, czekaliście, a okazało się, że to są puste kielichy, że tam nie ma nic, no to też w przeszłości po prostu, mm, dlatego, że już mało tego, że te różowe okulary spadły, już patrzyliście, patrzyłyście na to inaczej. No, mimo że energetycznie być może jeszcze taki sentyment do tego człowieka był w was, to oczekiwanie na niego i na to, że przyjdzie ktoś, kto jest zmieniony również, no ale po prostu już to spojrzenie było, już ten etap macie za sobą, żeby spojrzeć na to tak jakby po prostu z innej perspektywy, być może też oczami, oczyma tego człowieka na was, że wraca, ale dlaczego tam nic już nie ma? No bo pewnie wraca tylko po to, żeby zaspokoić swoje własne potrzeby lub wraca dlatego, że, że właśnie wy tego oczekujecie. No. Że widzicie to pod innym kątem. Kapłanka. I wiecie, jest ta wiedza was. To jest przeszłości. Już po prostu wiecie. Już raczek wie, co w trawie piszczy. Mhm. A teraźniejszość? Trzy pentakle. No i super. Będziecie się y, układać z kimś nowym. Ktoś nowy wejdzie do waszego życia i będziecie tworzyć. Radośnie. To są y, pentakle, czyli będziecie tworzyć coś, co jest stałe. Zawodowo. Ym, owszem, tutaj macie tą pasję ukierunkowaną, ale będziecie na przykład z kimś w jakiejś małej współpracy, czyli tworzyć z kimś większą grupę. Chociaż robicie to, to jest wasza droga, ale y, przy współpracy, być może koło jakiejś kooperacji z kimś, a uczuciowo, no to będzie, będziecie tworzyć. Radosny układ, radosny związek. Szóstka pentakli, równowaga zawita. Już to jest teraźniejszość, czyli to jest ta równowaga wchodzi do waszego życia. No, no w miesiącu czerwcu to będzie, więc to może tak po prostu być. W którymś momencie, jak to z wami zagra, zarezonuje, to tak jest, że ta równowaga będzie zawita do waszego życia. A przyszłość najbliższa? Król, król różdżek. Ktoś się obudzi i pomyśli sobie, że chce was zdobyć.
To będą dwie osoby w najbliższej przyszłości dla raczków. Jest y, król różdżek, czyli król buław i piątka kielichów. Wrócę, bo a nuż y, y, jeszcze coś tam dla mnie zostało. No, czyli y, możecie się spodziewać w najbliższej przyszłości, prawdopodobnie to jest ta osoba, y, która tutaj jak przyszła, to nic ze sobą nie wniosła. Będzie chciała y, jednak Was zdobyć, jednak pokazać, że jeszcze ma coś do powiedzenia. Y, tak jakby skierować Waszą uwagę, że nie wszystko jest jeszcze stracone. Jeszcze, jeszcze coś tam zostało, jeszcze jakiś jeden kielich przynajmniej jest pełny i na tym możemy coś zbudować. Czyli ktoś taki się pojawi w Waszym życiu. Zapytamy o radę na, to, na tego pana. As pentakli. Czwórka pentakli. Trójka różdżek. Oczywiście zrobicie jak uważacie, ale tutaj patrząc na radę, to jest tak, że, że ten ktoś prawdopodobnie ma, jest czwórka pentakli, as pentakli, buduje coś stabilnego w innym miejscu, a trójka różdżek, a z wami to jest bardzo skomplikowane. Buduje stabilizację swoją, którą już ma, ale was tak jakby nie chce sobie odpuścić, bo, bo jesteście kimś, z kim on w przyszłości na przykład chciałby się związać, mieć relacje, czyli taka, taka, taka energia, specyficznie dosyć, ale tak się pokazuje. No, to jest po prostu, jesteście dla tej osoby kimś, kim on na przykład tak stanie, to pomyśli sobie, że kiedyś, pewnego dnia wyruszycie w drogę razem. No, i dlatego tutaj chcę zwrócić Waszą uwagę, że ten jeden kielich jeszcze jest pusty. Ale, ale dba o jakąś swoją, o swoje życie dba, o swoją stabilizację dba. Ale jest jeszcze druga osoba, jest król pentakli, cesarzowa. I ten król pentakli to jest prawdopodobnie ta osoba, z którą tworzycie, z którą budujecie. No to chcę pokazać Wam, że możecie być najważniejszą osobą w życiu tej, tego pana lub tej kobiety. Mhm. Że jesteście kimś, z kim ten człowiek chce stworzyć swój nowy świat. Jaka rada? Paź mieczy. Wprowadź tą nową energię z ciekawością do swojego życia. Czyli jeżeli ktoś będzie właśnie jest taki w waszym życiu, to może być też zawodowo albo uczuciowo, to po prostu zobacz, co się zadzieje. Wprowadź tą energię do swojego życia.
Król mieczy. Hmm. To jest ktoś, prawdopodobnie yy, w ogóle no dużo się będzie działo, bo słuchajcie, macie trzech króli. To jest król pentakli, król mieczy, król buław, także dużo, się, dużo będzie wokół was osób. I to jest prawdopodobnie ktoś, yy, na kim można polegać i, i kto, z kim się tak, z kim się nie pogrywa. O, tak bym powiedziała. Wasze nastawienie? Siła. Poradzicie sobie. Macie siłę w sobie. Nawet jeżeli przychodzą takie dni, albo chwile, albo momenty mm, słabsze, to nastawienie macie takie, że, że zdajecie sobie z tego sprawę, że to jest ważny etap w waszym życiu, waszej dro- na waszej drodze życiowej. Ważny etap, ale wszechświat chroni. Czynniki zewnętrzne, pasja. Wzbudzacie pasję w kimś. Wygląda na to, że nie tylko w jednej osobie. To przychodzi z zewnątrz. Tak was postrzegają. Siódemka pentakli. I na tyle wzbudzacie pasję, to też może być zawodowo w, w tych osobach, które będziecie spotykać, że chcą z wami budować. Chcą, chcą to, ludzie z zewnątrz, chcą, chcą tworzyć, chcą budować, widzą w was ten potencjał, czyli macie tą pasję w sobie, do czegokolwiek. Nadzieje lub obawy? Paź kielichów. Ja to bym powiedziała, że to jest ta magia, że to jest nadzieja na to, że, że ta magia w waszym życiu pozostanie. Że da się połączyć jedno i drugie, czyli czwórka różdżek, da się połączyć to stabilne życie, pewne, dające pewność jutra, na ile to jest możliwe, bezpieczeństwo, poczucie bezpieczeństwa z magią, że da się to połączyć. A jaki rezultat dla was na ten miesiąc? Pustelnik. Ale dopiero teraz zobaczyłam, jak ona się uśmiecha. Pewnie nie, nie widzicie tego, ale ona się naprawdę uśmiecha, czyli jest spokojna. To rezultat jest taki, że mm, będziecie y, z boku obserwować to wszystko, co się dzieje wokół was. Paź pentakli. To jest taka energia, kochani, jakbyście po prostu mieli pewność, że coś nowego zaczyna się w waszym życiu, że, ten, że ta droga to jest właśnie teraz jest trudny etap, ale potem już będzie lżej, że idziecie coraz bliżej i mm, ta pewność w was jest, że to nowe się zaczyna, tylko y, tak jakby po prostu chcecie się tym nacieszyć sami. O, tak y, trochę z boku, patrząc na to wszystko, co się tutaj dzieje, bo macie, y, macie tą pewność, że to nowe i tak się zacznie.
Mhm. Że miłość zawita do waszego życia. Tak jak as kielichów. Być może czujecie, że energetycznie ta miłość jest wokół was. Taka pewność, że mogę stać z boku, nie muszę się angażować aż tak bardzo. To nie ja wychodzę z inicjatywą do innych ludzi, bo to wszystko się zadzieje wokół mnie. Taka rada na miesiąc czerwiec, jeszcze jedna karta, główna rada. Sąd. To jest, to może mówić o tym, że jeżeli macie coś komuś do powiedzenia, komukolwiek, być może to są osoby, o których mówiłam lub, lub nie, to po prostu powiedzcie. Lub jeżeli macie coś zrobić, a y, zbiera wam się na przykład już długo na to, to też zróbcie, poczujecie ulgę. Tak Wszechświat mówi, poczujecie ulgę. Jakie przesłanie dla was? Oswobodzenie. Czczę moje święte sanktuarium. To jest y, tak jak karta pustelnik, że wam ze sobą jest, będzie bardzo dobrze. Jesteście ze sobą szczęśliwi, a y, to wszystko, co się tutaj dzieje, to jest y, no nie tyle dodatek, to po prostu się dzieje wokół was, a wy macie y, chronieni przez, przez wszechświat y, swoją własną drogę życiową. Teraz taki ważny etap. I super, bardzo fajne to czytanie, ale oczywiście napiszcie mi w komentarzach, jak wy to, jak to, jak wy to widzicie, jak to z wami rezonuje. To jest na miesiąc czerwiec, przypominam, także nie musi już dzisiaj w tej chwili do was przemawiać całe to czytanie. I przypominam o tym, że jest jeszcze ascendent, jest księżyc, jest Wenus, także oglądajcie więcej tych znaków, tak żeby zarezonowało do waszego najwyższego dobra. Mam nadzieję, że ta forma wam się spodoba i będę robić tak co miesiąc. Dziękuję bardzo i trzymam za was kciuki. Takie mądre, fajne czytanie. Do usłyszenia, raczki. Pa, pa.